Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Bernarda Stamatesa. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Bellona i są to Pozytywni ludzie z premierą dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ta książka jest minimalnie mniejsza, można by powiedzieć, że centymetr z jednej i z drugiej strony jest mniejsza od normalnej książki. Ma zaledwie sto sześćdziesiąt stron i tak naprawdę nie trzeba więcej, żeby podejść do tematu pozytywnych ludzi. My od początku już samego czytamy tutaj konkrety względem naszego niezadowolenia obecnym życiem. Wszystko przez brak czasu i twierdzenie, że ważne jest to, co tu i teraz, a nie wybieganie w przyszłość. Poprzez bieg za wszystkim, co według nas jest ważne w tej chwili, wciąż umyka nam to drobniejsze życie. No, nikt z nas nie pogłębia żadnego problemu, nie dopatrujemy się błędów w swoim zachowaniu, tylko idziemy dalej i dalej i dalej i tak naprawdę śpieszymy się coraz bardziej. Nikt nie zastanawia się nad tym, dlaczego nie może się z kimś dogadać, tylko od razu no, ustawia to na pewnik i po prostu brnie dalej po kolejne nigdy niewyjaśnione sytuacje, których ponownie unika. No i no i to wszystko się później tutaj nawarstwia. Zaczynamy doznawać uczucia niepokoju, mamy ataki paniki, coraz częściej kłócimy się w związkach i nie myślimy o tym, co będzie później. A nie myślimy, bo zwyczajnie nie mamy na to czasu. No i celem poradnika jest sprawienie, żeby przyciągać do siebie też ludzi pozytywnie nastawionych do życia. Do tego w książce bardzo przydają się złote myśli różnych ludzi obłożone w ramkę. Autor chciał, żeby od razu rzucały nam się w oczy, bo według niego, żeby rozpocząć dobre życie w związku, czy też mm, może nawet w przyszłym małżeństwie, należy zastanowić się nad tym, czego się pragnie lub czego chcemy i otwarcie o tym mówić. Tylko ktoś, kto nas wysłucha i pociągnie ten wątek, jest osobą, która będzie miała na nas dobry wpływ. Pozytywny człowiek interesuje się losem innych, więc tak naprawdę będzie potrafił nam pomóc. Jeżeli jednak druga strona zignoruje twoje potrzeby, no to raczej nie wpłynie pozytywnie na twoje życie. A poradnik właśnie krok po kroku będzie chciał przeprowadzić na tobie też swoją terapię, żebyś zrozumiał, czego pragniesz i otaczał się właśnie wśród pozytywnych ludzi. Naprawdę, w ten sposób my też możemy stać się takim człowiekiem i, i po prostu będzie żyło nam się dużo łatwiej, tak? Wiecie, to bardzo cienka, ale i konkretna książka, napisana taka, tak prosto, bez żadnej filozofii. Do zrozumienia z pewnością dla każdego. Ma dobry przekaz, potrafi otworzyć nam oczy i ono tak jakby pokazuje nam to, co na co dzień nam umyka, na co nie zwracamy uwagi, co po prostu yy, pokazuje nam takiego siebie, jakbyśmy chodzili na autopilocie, robimy takie różne rzeczy, pyk, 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 przechodzimy dalej, następny dzień, śniadanie, obiad, kolacja, śniadanie, obiad, kolacja i takie tam robota w międzyczasie, bawienie się z dziećmi i tak dalej.
Tutaj mamy jeszcze coś pomiędzy. Ten poradnik każe nam się zatrzymać, każe nam to dostrzec, bo tak naprawdę no ile można żyć w takiej monotonii? Później czeka nas depresja i wszystkie inne choroby na nas wchodzą. No bo co? No bo zaczynamy się stresować, bo już mamy tego dosyć, a nie wiemy, co ze sobą zrobić, żeby tego uniknąć, żeby wyjść z tej skorupy, w której żeśmy się zabagry-, zabarykadowali na wszystkie cztery strony. Także uważajmy, bo pozytywni ludzie istnieją na świecie i warto po prostu móc je nawet poznać, choćby w przypadkowym przechodniu. Ta książka Wam pokaże, jak to zrobić, żeby na nich natrafić, żeby pozytywnie nastawiła Was do życia i żeby wyprowadziła Was z tego bagna, jak niektórzy czasami nazywa, nazywają je po prostu życiem. Bo nieraz słyszałam od nastolatków czy coś, są młodzi, a już, ale się w bagno wpakowałem. Wyjdź z niego. Zajrzyj do pozytywnych ludzi. Także przeczytaj poradnik, bo naprawdę warto. Mega seria. Bardzo polecam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.